Moje nowe życie właśnie się ładuje. A to dlatego, że w latach 2025-2026 wszystkie planety pokoleniowe zmienią swoje znaki. Co to dla nas oznacza? Wejście w nową rzeczywistość. Każdy z nas wyjdzie ze starej i wejdzie w nową. W tym czasie mogą pojawiać się różne zmiany w Twoim życiu, takie jak zmiana pracy, zmiana ścieżki zawodowej, może pojawić się przeprowadzka, wybudowanie domu, przeprowadzka do innego kraju, pojawienie się dziecka albo odejście rodzica. W każdym razie różne zdarzenia będą przychodzić do Twojego życia i coś będzie Ci odbierane, a coś będzie Ci dawane. Coś będzie przychodzić i coś będzie odchodzić. To zupełnie symptomatyczna rzecz dla tego czasu. Jeżeli jednak czujesz, że już chcesz być w nowej rzeczywistości, już coś Cię pcha, już widzisz, że to jest to, ale nie możesz tam jeszcze wejść, wiedz, że to jest zupełnie normalna sytuacja i nie popychaj się na siłę. Potrzebujemy poczekać do końca 2026 roku, aż wszystkie planety znajdą się w właściwych sektorach po retrogradacji i wtedy zalogujesz się już w pełni do swojego nowego życia, a po więcej wiedzy zaobserwuj ten profil.